Niedawno pojawił się mały problem z nieodbijającym hamulcem elektrycznym w Renault Sceniku drugiej generacji. Chodzi o to, że po zatrzymaniu samochodu ręczny zostaje automatycznie zaciągnięty i działa to bardzo dobrze. Ręczny zostaje spuszczony po ruszeniu samochodu tak samo dobrze, lecz w jednym z kół, dokładnie w tym przypadku prawym, nie zostaje spuszczony całkowicie. Ta część ruchoma powinna dojść całkowicie tu do tego ogranicznika, powinna się na nim położyć. Niestety w tym przypadku ręczny schodzi do takiego poziomu, że tutaj pozostaje około milimetr do 2 milimetrów wolnej przestrzeni i nie schodzi całkowicie do końca, co powoduje lekki nacisk na tarczę klocków hamulcowych i delikatnie tarcie, co powoduje nagrzanie się tarczy do naprawdę wysokich temperatur, ścieranie klocków, ściąganie samochodu. Sprawdzę tego przyczynę, podejrzewam, że przytarte została gdzieś linka wewnątrz lub problem spowodowany jest samym zaciskiem albo całym mechanizmem, który naciąga linki. Znajduje się tutaj. To jest wersja przedłużona, wersja Grand, 7-osobowa. Normalnie ten sterownik nie znajduje się na środku, a tutaj w wersji pięcioosobowej, wersji krótszej, znajduje się mniej więcej tutaj. Za chwilę zajmę się jego demontażem. Ale najpierw zademonstruję, jak to wygląda. Odpuszczę teraz hamulec ręczny i zobaczymy tą szczelinkę. Po zwolnieniu hamulca ręcznego dźwignią awaryjną znajdującą się w bagażniku, hamulec pod wpływem nagłego wyluzowania linek odpuszcza do samego końca, ale delikatnie zwalniając hamulec ręczny dźwignią wewnątrz kabiny nie zostaje do końca spuszczony. W tej chwili hamulec jest zaciągnięty.
Teraz jest spuszczony. O, teraz wyjątkowo daleko stanął. Mamy jakieś 3 do 4 mm luzu. O dziwo, ręką lekki nacisk do tyłu. O, i może schodzi do samego końca. Coś ewidentnie go trzyma. Sytuacja na kole lewym wygląda całkowicie inaczej. Jest całkowicie sprawny. Jak doskonale widać, schodzi do samego ogranicznika. Zajmijmy się demontażem całego hamulca ręcznego. Spuszczamy go dźwignią awaryjną wewnątrz bagażnika, tak aby uzyskać jak największy luz tutaj na lince hamulca ręcznego. W bagażniku w wersji Grand dźwignia awaryjnego spuszczania ręcznego znajduje się tutaj. Pociągamy ją. Charakterystyczny dźwięk będzie słyszalny. Na linkach pojawił się bardzo duży luz. Ja mam tu ktoś wcześniej, widzę, zabezpieczył linki przed wypadnięciem. Tutaj z zabezpieczeń, z tych uszu. Po awaryjnie spuszczaniu właśnie awaryjną dźwignią hamulca ręcznego. I dobrze pomyślane. Ja po całej wykonanej pracy również coś takiego zastosuję, aby zapobiec wypadnięciu tej linki. Chociaż nie powinno to mieć miejsca, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Zdejmujemy linkę. To samo robimy po stronie przeciwnej, w drugim kole. Tutaj już natychmiast w tym kole z tą nieodbijającą do końca linką widać ewidentnie luz, jaki jest. Różnicę w luzie między kołem lewym a tutaj prawym. Tam był około centymetr luzu jeszcze, że można było sobie swobodnie tą linkę zdjąć. Tutaj niestety praktycznie tego luzu nie ma. Także będę musiał nadciągnąć tutaj tą dźwignię zacisku, aby tą linkę wyjąć. Po zdjęciu linki można sprawdzić już zacisk. Jak doskonale widać, wraca bez żadnego problemu. Czuć wyraźne wprężynowanie w stronę przeciwną do nacisku. Zacisk w takim przypadku na pewno będzie dobry. Następnie tutaj widać taką zawleczkę. Najlepiej obrócić sobie ją do góry przekręcając ją, a potem za ten kołnierz wystający wyciągnąć ją do góry. Następnie można już wyjąć linkę z gniazda. Możemy też już wymontować ją z tego uchwytu. Przejdźmy na stronę drugą. Zróbmy taką samą operację przy zacisku i przy uchwycie. W dźwigni awaryjnej znajduje się linka. Przytrzymujemy ją i ściągamy z linki. Teraz wejdźmy pod spód i wyciągniemy tą awaryjną linkę w dół samochodu. Cienkim, płaskim śrubokrętem wkładamy tutaj w otwory. Lekki nacisk do wewnątrz spowoduje zaciśnięcie się takich łapek, zapadek. Będzie można swobodnie wyjąć całość. Można już wyjąć linkę z zaczepów. Są dwa, jeden tu, drugi tam głębiej. Po zdemontowaniu linki awaryjnej najlepiej jest odłączyć akumulator. Po odłączeniu akumulatora możemy za pomocą jakiegoś śrubokręta naciskamy lekko ząbek i pociągamy za dźwignię. Ciągniemy do końca, aż do uwolnienia całej wtyczki. Najlepiej będzie, jak odczepimy tutaj tą wiązkę. Ja w tym celu ścisnąłem tutaj te dwa ząbki i wyciągnąłem z otworu z tej plastikowej osłony. Można też od góry, chociaż nie widać na górze tego ząbka, wystarczyłoby podważyć i rozpiąć tą obejmę. Następnie w przedłużonej wersji Renault Scenica zdejmujemy tutaj osłonę.
Po zdjęciu odsłony odkręcamy dwie śruby. Tutaj i tutaj. Klucz sześciokątny 13 mm. Teraz nasz mechanizm trzyma jedynie jedna śrubka sześciokątna 10 mm. Odkręcamy ją. Po odkręceniu śrubki naszego mechanizmu nie trzyma już dosłownie nic. Ja niestety przez instalację LPG pod samochodem mam tutaj dodatkowe utrudnienie. Wiązka kabli, wężyki. Będę musiał to jakoś wydostać, tą linkę, wyciągnąć. Najpierw wyciągnę z tej strony, bo jest łatwiej. Potem spod osłony tłumika wyciągnę drugą linkę, wyciągając cały mechanizm na zewnątrz samochodu. Mając mechanizm na zewnątrz, można odkręcić wszystkie śrubki. Torx 20, charakterystyczna gwiazdka. Tutaj ruszając linką z koła lewego, widać, że pracuje ona bez żadnego problemu, bez żadnych oporów. Na kole prawym nawet nie drgnie. Po odkręceniu tutaj tej nasadki powinien cały kołnierz na lince chodzić, sam pracować na lince, a on się nawet nie przesunie. Widać tutaj już na zakończeniu linki, że jest ewidentnie uszkodzona wewnątrz. Także z linki już nic nie będzie. Po odkręceniu wszystkich śrub bierzemy nóż i obcinamy tutaj wzdłuż, tu jest pod spodem silikon, obcinamy wzdłuż tutaj tej pokrywy ten silikon w miarę możliwości, gdzie się da dostać. Następnie jakimś dużym śrubokrętem podważamy tutaj naszą pokrywę.
Jest dość mocno zaklejona. Później można już ją odklejać. Nie wkładamy głęboko nigdzie noża, nie wkładamy, ani śrubokręta. W środku są mechanizmy bardzo delikatne, elektronika. O, widać silikon. Można coś uszkodzić, także nic nie wkładamy tutaj. Po rozkręceniu tutaj tej obejmy trzeba przesunąć tą linkę. Jeżeli się nie da, trzeba ją tam uciąć z drugiej strony i no musi być wysunięta. O. Następnie najlepiej będzie odłączyć tutaj tą tasiemkę. Delikatnie podważamy tu ząbek. Nie trzymając za taśmę, a za ten niebieską wtyczkę. Odciągamy. I delikatnie, aby jej nie uszkodzić, można już wyciągnąć sobie na tyle, żeby móc odbezpieczyć linkę. Ściągamy ten plastik i wyciągamy linkę. Teraz wyczyszczę całą tutaj ramkę ze starego silikonu. No, możliwie jak najwięcej, żeby jak najmniej starego silikonu zostało. Tak samo ramkę, jak i wnętrze tutaj dookoła tej pokrywy. Przy próbie wymiany linki lewej z gwintem wystarczyłoby pod samochodem odkręcić tutaj tą nakrętkę, tą osłonę i proszę, lekkie wyjęcie. Następnie tu wystarczy kręcąc tym, widać gwint się wykręca z tego wałka. Kręcąc całą linką razem z tym wykręcimy całą linkę i wystarczy wkręcić nową. Włożyć odpowiednio, uwaga, tu jest taki ząbek i otwór na ten ząbek.
Koniec. Cała robota. No, dałoby się to zrobić bez wykręcania tutaj tego całego mechanizmu spod samochodu. W przypadku prawej linki również można ją wymienić pod samochodem, bez rozbierania i wyjmowania całego mechanizmu hamulca ręcznego. Nie jest to trudne w przypadku posiadania nowej, oryginalnej linki, identycznej jak ta, która była zamontowana tutaj. Wystarczy zdjąć linkę z zacisku, odkręcić nakrętkę z linką, pociągnąć za plastikową zawleczkę, zdjąć linkę i potem w kolejności odwrotnej założyć nową linkę. Wcisnąć zawleczkę, nakręcić nakrętkę z linką i założyć linkę z powrotem na zacisk. Nie jest to też takie proste w przypadku linki nieoryginalnej, ponieważ tam zastosowana jest inna zawleczka i dość ciężko byłoby ją założyć przez otwór, przez który przeprowadzona jest linka. Ponadto ja chciałem rozebrać cały mechanizm, aby ocenić jego stan wizualny i techniczny wewnątrz mechanizmu, tak aby w przyszłości nie mieć niemiłych niespodzianek z hamulcem ręcznym. W nowej lince zastosowano inne zabezpieczenie. Jest tutaj zamiast plastikowej takiej osłonki zabezpieczającej przed wypadnięciem jest metalowa, aluminiowa z zawleczką, którą należy zdjąć do góry. Różnica między nową a oryginalną linką jest też taka, że nie ma tutaj tej plastikowej nakrętki, nasadki. Trzeba odzyskać tą plastikową nakrętkę, żeby nałożyć na nową linkę. Zdjąć jej się po prostu nie da. Trzeba starą linkę uciąć. Odzyskaną nakrętkę nakładamy na linkę. Nakładam też specjalną gumę dystans, który montowany jest w samochodzie, aby linkę utrzymać w odpowiedniej pozycji. Zdejmujemy zawleczkę, którą pokazywałem wcześniej. Ściągamy osłonę i już widać, że trzeba nałożyć.
Zakładamy zabezpieczenie i naszą zawleczkę. Gotowe. Zamontuję z powrotem taśmę. Wkładamy już tutaj ten kołnierz w gniazdo. No, można nakręcić już tą plastikową nasadkę. W zasadzie gotowe. Po oczyszczeniu już tej pokrywy ze starego silikonu, jak również tutaj ramki całej tego mechanizmu z tego starego silikonu. Ja w tą pokrywkę wleję cieniutką warstwę uniwersalnego silikonu. Tak przygotowaną pokrywę można już nałożyć. Skręcamy śrubami. Już mechanizm jest w zasadzie gotowy do montażu. Ciekawostka. Ja po wymontowaniu całego układu hamulca ręcznego potrzebowałem samochód, linki nie miałem. Zabezpieczyłem, jak widać, kostkę, wiązkę tutaj hamulca ręcznego. Zabezpieczyłem ją przed wilgocią, żeby nie dostała się żadna woda. I tak jeździłem samochodem przez tydzień. Nie ma żadnego problemu, samochód normalnie jeździ, po prostu nie ma hamulca ręcznego. Co dzieje się z licznikiem w samochodzie? Jak widać, na liczniku nic się nie wyświetla, wszystko jest niby pięknie. Ale po odpaleniu samochodu wyskakuje serwis, parking i komunikat o defekcie elektroniki. Co nie dziwi, w końcu wiązka jest odłączona. Po włożeniu już mechanizmu możemy przykręcić pierwszą śrubkę.
Przykręcamy śruby od środka w bagażniku. W bagażniku już wszystko można zamknąć, pokrywę. Linkę awaryjnego spuszczania hamulca. Tu jest taki bolec specjalny. Widać, że pasuje w otwór. Mamy naszą linkę. Trzeba założyć rączkę. Odciągamy ją. Nakładamy ten grzybek linki i rączkę założymy. Zakładamy jedną linkę. Wkładam zawleczkę. Zawleczkę przekręcę. Tak, dla bezpieczeństwa tutaj w stronę tej blachy, żeby nie miała możliwości na pewno wypadnięcia. Założę też tutaj na zacisk ten patent, który już tutaj był, taka opaska w razie spuszczenia awaryjnym nie będzie miała możliwości opadnięcia, chociaż i tak by na pewno nie opadła, ale dlaczego by jej nie założyć? Gotowa. Teraz można już spokojnie wpiąć ją tutaj w to gniazdo. Z tej strony nie ma żadnej zawleczki, ale wypaść nie powinno. Nie ma takiej możliwości. Wpinamy wiązkę i ściągnąć tutaj z zacisku linki lewej linkę. Wyciągnąć ją tutaj z zacisku, jak również z zaczepu. Najpierw odpuszczając awaryjnym.
Wkręca się ją w stronę lewą, w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Zwracając uwagę, żeby ten kwadracik był równo, nie pod kątem. Teraz jeszcze widać duży luz na tych zaciskach. I zaciągnąć ręczny powinien w środku sterownik złapać linki obie razem i naciągnąć go na tyle, ile wystarczy mu do miejsca startowego, z którego będzie zaciągał dalej.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.